Co, pomyślałeś, że jeśli zrobisz sobie dwie umywalki, możesz teraz umyć twarz w dowolnym momencie? Aha, jakby nie tak. Musisz przestrzegać zasady. Liczba umywalek w domu powinna być większa niż liczba kotów. Bóg wysłał gdzieś kawałek sera do wrony. Cóż, to wrona, a kotu wysłał tuzin parówek. Nie najgorszy zamiennik, trzeba powiedzieć. Przynajmniej kociak wygląda na zadowolonego. Sądząc po dumie na pysku tego psa, nie tylko nie uważa się za winnego, ale także czeka na pochwałę za dzielną ochronę domu przed zapasami papieru toaletowego. Witam wszystkich serdecznie na kanale Cool Fakty. W dzisiejszym odcinku zobaczymy kilka zwierząt, które całkowicie straciły sumienie. Co może być gorszego dla dziewczyny niż znalezienie wczesnym rankiem wszystkich jej pędzli do makijażu w kociej kuwecie, gdzie zostały uprzejmie upuszczone przez ogoniaste bojownicy o naturalne piękno. Plotka głosi, że kiedyś była to pańska sypialnia. Na miejscu właścicieli domu zaczynałabym już pakować walizki i szukać nowego mieszkania. To oczywiście będzie łatwiejsze niż wyrzucenie stąd tego futrzanego gangu. Panie, nie będziesz miał nic przeciwko, jeśli umyję łapy w twoim kubku? Nawiasem mówiąc, twoja herbata już wystygła. Dolej troszeczkę wrzątku. Zdecydowanie ten gołąb znalazł najlepszy sposób, aby pokazać swoje podejście do dziwnych dwunożnych stworzeń zwanych ludźmi. Ten puszysty palant nie może wejść na stół kuchenny. Technicznie rzecz biorąc, nie siedzi na stole, a sądząc po jego bezczelnym pysku, doskonale o tym wie. Przyniosłem mamie bukiet na urodziny, ale kot uważa, że na kwiaty w tym domu zasługuje wyłącznie on. Dlatego zaczął je żuć, zanim bukiet został umieszczony w wazie. W negocjacjach z kotem w sprawie legowiska dla psów pies poniósł druzgocącą klęskę i teraz śpi na podłodze. Jaką fantastyczną bezczelność musiał mieć ten kot, skoro udało mu się ukraść kość psu, a ten boi się nawet zażądać jej zwrotu. Widzicie dumę na pysku tego psa? I nie bez powodu jest z siebie dumny. Przecież nauczył się otwierać szyby w samochodzie i dokładnie w tym momencie, gdy jest na myjni. Więc wnętrze pełne mydła jego właściciel otrzymuje bonusem do czystego samochodu. Zwykle w transporcie proszeni są o ustąpienie miejsca tym, którym trudno jest stać. I do tej kategorii oczywiście należą koty. Przecież nie pozwolicie, żeby kot stał, prawda? Cóż, oczywiście jest to jedyna kałuża w promieniu trzech kilometrów. Jak można nie wejść do niej? Każdy, kto ma psa, potwierdzi, że właśnie tak z nimi jest.
Wspaniale jest oczywiście, gdy kot jest prawdziwym drapieżnikiem. Łapie myszy i popisuje się swoją zdobyczą. Ale kiedy przyniósł do domu wciąż żyjącego węża i wypuścił go, aby pokazać właścicielom, z jakiegoś powodu nie byli zachwyceni. W domu znajdują się cztery sofy, trzy fotele i dwa legowiska dla psa. Ale nie, będzie spał tylko na swetrze swego pana i nigdzie indziej. I najlepiej na świeżo wyprasowanym. Widzieliście? Bezczelna kradzież ogórka prosto ze stołu. A co najważniejsze, dlaczego on go potrzebuje? Na pewno i sam tego nie zna. Wygląda na to, że koty zawsze bały się psów. Niczego nie mylę? To co się dzieje na tym zdjęciu? Czy ktoś może mi wyjaśnić, co to za kot dominator? Właściciel był tak szczęśliwy, że kupił specjalne, wyjątkowo wytrzymałe legowisko dla swoich psów. Oj, no nie wiem, kto tam przetestował go pod kątem wytrzymałości, ale myślę, że nie psy, ponieważ te dzieciaki rozebrały go na części w piętnaście minut. Kiedy gospodyni zawiesiła koc do wyschnięcia, najwyraźniej nie spodziewała się, że on zamieni się w hamak dla kota. Ale kto pytał ją o opinię, prawda? Kot przecież lepiej wie, gdzie ustawić hamak. Karmienie wiewiórek w parku to z pewnością wspaniałe doświadczenie. Są takie słodkie, aż w końcu stają się bezczelne i zamiast proponowanych orzechów zaczynają kraść pączki u gości parku. Możesz karmić swojego ukochanego kota wykwitnymi potrawami, najlepszym jedzeniem, tyle ile chcesz. Możesz nawet dać mu foie gras. Wszystko jedno, pójdzie i pogryzie twój pendrive. Czyżby zęby im swędzą? Nie rozumiem. Przed wykąpaniem swojego kota facet specjalnie zdjął szorty, aby kotek jej nie zabryzgał. Zgadnijcie, co zrobił kociak, gdy tylko wybiegł z łazienki? Oczywiście, usiadł na szortach swoim mokrym tyłkiem. Moim zdaniem to zemsta w czystej postaci. No co tak patrzycie? Dzięcioł też może mieć zły dzień. Trochę się zdenerwował, no zamienił pół drzewa w trociny. Każdemu może się przytrafić. Wielu uważa, że karmienie łabędzi jest cudownym zajęciem, ale jednocześnie niewiele osób wie, że jeśli nie zostaną nakarmione, zaczną atakować przechodniów spacerujących spokojnie wzdłuż nabrzeża. Jutro człowiek ma ślub. Położył smoking na łóżku na piętnaście sekund. Oczywiście kot postanowił go sprawdzić. Cóż to za ślub bez sierści kota na garniturze? Podczas remontu biura mężczyzna zabrał stamtąd kwiatek do domu, aby nie został przypadkowo uszkodzony. Cóż, kot zdecydował, że to nie kwiat, ale jego osobista grządka z zielenią i zaczął go gryźć. Ta kapibara wyraźnie poznała zen, a bezczelny koziołek cieszy się jej życzliwym nastrojem i sumienie go wcale nie dręczy.
Wyobraźcie sobie, dokładnie umyliście samochód i zostawiliście go do wyschnięcia na podwórku, a kiedy wracacie, widzicie, że wszystkie koty z podwórka podeptały go swoimi brudnymi łapami. Dziwna sprawa, w tej doniczce sadzono kwiaty, a z jakiegoś powodu wyrosła tu bezczelna, ruda tusza kota. Słuchaj, panie, ostatni raz ci pokazuję, patrz tutaj. Właśnie tak leżał kurczak w lodówce, zanim wstał i wyszedł. Widziałem na własne oczy. A to prawdziwy szczyt bezczelności. Jeśli na tego kota nie zwracać uwagi przez długi czas, nie miauczy, nie próbuje wskoczyć na kolana. Po prostu podkrada się od tyłu i gryzie. Po takim trudno nie zwracać uwagi na jego obecność. Przez długi czas nie mogli zrozumieć, dlaczego ptaki nie przylatują do karmników w ogrodzie. Potem zobaczyli, kto naprawdę lubi siedzieć w tych karmnikach, a pytanie znikło samo. I tak się dzieje za każdym razem, gdy próbujesz położyć prześcieradło. Przerażający kot potwór będzie pół godziny łapać nie wiadomo co, przeszkadzając w pójściu spać. Kobieta długo nie mogła zrozumieć, skąd w jej domu pojawiają się nieznane skarpetki i bielizna, dopóki nie przyszło jej do głowy prześledzić, co robi na spacerach jej kot. Potem okazało się, że ten po trochu okrada sąsiadów, którzy zaryzykowali powiesić do wyschnięcia swoje rzeczy na ulicy. Nie, czy to w ogóle normalne? Tak wiernie patrzy w oczy, a jednocześnie kradnie jedzenie prosto z talerza swojego pana. W ogóle nie ma żadnego sumienia. Otwierasz rano chlebak w nadziei, że zrobisz sobie kanapkę, a tam kot. I od razu staje się jasne, że chleb jest teraz w kocie i jakoś sobie będziesz musiał poradzić bez kanapki. Cóż, pani, mówią, że ułożyłaś te puzzle, żeby mógł na nich spać, prawda? Co ty mówisz? Czyżby były to ważne dokumenty? Jakieś podatki? Chociażby nie będę miał teraz od nich niestrawności? No, czego bym na pewno nie chciała zobaczyć się obracając, to taką srokę pocisk, która jako swój cel wybrała mnie. Oto stół, na nim siedzą, to krzesło, na nim jedzą. W psiej logice nasz świat wygląda dokładnie tak. Kiedy kot schodzi na złą drogę, lepiej nie wpadać mu w oko. Widzieliście, co zrobił z kanapą? A to dopiero początek. I to wszystko na dzisiaj. Piszcie, który artykuł z dzisiejszego odcinka uśmiechnął Was najbardziej. Subujcie kanał Cool Fakty, ciekawostki są obok nas. Włączajcie dzwoneczek powiadomienia, żeby nie przegapić kolejnego ciekawego filmiku. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnych odcinkach.